Zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem powrócić do biografii Jerzego Ossolińskiego, dlatego że powolutku, powolutku zbliża się moment, kiedy wydamy Wojnę moskiewską Ludwika Kubali, a mamy też książkę pod tytułem Śląska Polska wobec Powstania Czeskiego. I ja chciałem, to jest z kolei Adama Szelągowskiego, ale też o siedemnastym wieku. Natomiast chciałem dzisiaj przeczytać fragment biografii Jerzego Ossolińskiego i tak będzie chyba lepiej, niż jakbym miał tę biografię omawiać. Z góry przepraszam za różne lapsusy, które na pewno mi się zdarzą, ale tak jak to już wielokrotnie mówiłem, nie jestem lektorem. Zamysł wojny tureckiej w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku. Rząd za sławy króla Władysława. Lata tysiąc sześćset czterdzieści pięć i tysiąc sześćset czterdzieści sześć były okresem pięknego zachodu słońca potęgi Rzeczpospolitej. Wśród szczęku oręża, niepokojów wewnętrznych i krwawych wojen wstrząsających Europą, Polska świętowała przy weselnej uczcie zaślubin królewskich, a zamiast wojny religijnej obchodziła braterski zjazd różnowierców. Spokój był hasłem szlachty, tym jej droższym, że dookoła szalała burza. Niebo polskie jaśniało zaś pogodą, wbrew złowrogim prorokom, niech trwo-, których trwożył ten długi pokój między szturmami ścierających się mocarstw. Ten pokój, który uśpił szlachtę, że we własnym niebezpieczeństwie ocknąć się nie mogła. Tymczasem w stolicy, wśród uciech weselnych, wśród dysput religijnych, po dworach szlacheckich dojrzewał na dworze królewskim niebezpieczny zamysł wojny z półksiężycem, oswobodzenia narodów słowiańskich z jarzma tureckiego, wypędzenia Turków z Europy, oswobodzenia grobu Chrystusa, słowem krucjata siedemnastego wieku. Zamysł ten poróżnił króla z Rzeczpospolitą, a Rzeczpospolitą z kozakami i sprowadził na, polskie, na Polskę całe pasmo nieszczęść. Przypisywano to wszystko Ossolińskiemu, na jego barki kładziono też wszystkie późniejsze klęski Rzeczpospolitej. Pomysł owej wojny ściągnął nań zarzuty i oskarżenia współczesnych, lecz zjednał mu pochwały i uwielbienia wielu dzisiejszych historyków. Kanclerz zaś po prostu spełniał przede wszystkim rozkazy króla, obmyślał sposoby wprowadzenia w życie jego planów, lecz z drugiej strony nie da się zaprzeczyć, że król bardzo często szedł za jego radami, gdy były mu miłe. Zwano nawet Ossolińskiego pokusą, ale jak pokusa nie tworzy w sercu człowieka niczego nowego, tylko wydobywa na jaw śpiące i ukryte żądze, tak i jego rady wtedy tylko znajdowały posłuch, gdy pochlebiały życzeniom króla. Król Władysław był wówczas, był wówczas już zresztą, zresztą człowiekiem dojrzałym, miał pięćdziesiąt lat. Spokojnie może więc ponosić odpowiedzialność tak wobec współczesnych, jak i wobec historii za wszystkie swoje czyny i projekty. Mimo to, chcąc opisać życie Ossolińskiego, należy uważnie i na ile się da szczegółowo zbadać tę sprawę, która w swoim przebiegu i skutkach była dla niego tak ważna.
Głównym źródłem zamysłu wojny tureckiej była żądza sławy, która niepokoiła umysł króla. Patrzył w sławę jak w słońce i to od lat chłopięcych. Ona była mu później pochodną, pochodnią rozświecającą umysł, zapalającą jego wyobraźnię. Wyprawa po koronę carską i wojna chocimska, a nade wszystko podróż po Europie dały mu uczuć rozkosz płynącą z wzajemności tej najszlachetniejszej nieprzyjaciółki wszelkiego rozsądku i umiarkowania w ludzkim działaniu. Przyjmowano go wszędzie jako niewątpliwego dziedzica Polski, Moskwy i Szwecji. Patrzono nań jak na geniusza, bohatera, który zakończy wojny targające Europą i sprowadzi na ziemię złoty wiek. Gdy wstąpił na tron, postanowił ziścić nadzieję świata i swoje marzenia i jak drugi Aleksander Wielki, którego pragnął naśladować, ogłosił w Rzymie przez usta Ossolińskiego Urbi et Orbi swoje zamysły. Zdobycie Moskwy i Szwecji, przeprowadzenie pokoju w Europie i wojnę wyniszczającą niewiernych. Sława, której pożądał, zdawała się być przywiązana do interesów jego domu. Wszak potrzebował tylko odebrać swoje dziedzictwo i to, co swoją wła- za, za swoją własność uważał. Szwecję i Moskwę. Byłby sławę przywiązał do swego rydwanu. Ale konserwatywna Rzeczpospolita nie była gotowa na stanie się narzędziem dla zdobywcy. Szlachta nie chciała mu pomagać nawet do odzyskania Szwecji, a ilekroć gwałtem lub podstępem zamyślał wciągnąć naród do wojny, wiązano mu ręce. Nie miał też potężnej woli, która wytrwałą pracą zwalcza trudności i prowadzi powoli, a pewnie do wytkniętego celu. Zamiast żyć oszczędnie, zbierać pieniądze i wojsko, rozdawać godności i urzędy tylko wiernym i doświadczonym sługom, on żyjąc nieopatrznie i rozrzutnie, musiał się ciągle tłumaczyć szlachcie, prosić, dogadzać i robić ustępstwa, bo zawsze potrzebował pieniędzy. Tym osłabił swoją powagę, ilekroć zerwał się do czynu, zawsze brakło mu środków. Zaczynał kilka rzeczy naraz i często opuszczał ręce. Tak upłynęło wiele lat, a oprócz pokoju zawartego z Moskwą, Turcją i Szwecją, niczego z tego, co obiecał, nie dokonał. Cała Europa była w wojnie, a on, który najwięcej wojny pragnął, siedział spokojnie. Wielbiono go w Polsce za spokojne panowanie, nazywano wielkim, za co też umiał powściągnąć żądzę sławy i zwyciężywszy Moskwę, Turcję i Szweda, zwyciężył wreszcie samego siebie. Pochwały te brzmiały mu w uszach jak szyderstwo i zdolne były pobudzić go do tym zuchwalszych zamysłów. Cały świat już o nim zapomniał. Jego nawoływania do pokoju w Europie i do powszechnej wojny z Turkami uważano za czcze słowa, a ci, którzy nań niegdyś liczyli, zaczęli go lekceważyć. Cóż może być przykrzejszego? Był to robak gryzący jego serce, węgle żarzące się pod popiołem, które go paliły, nie dawały mu spokoju, ale nie pozwalały ugrzęznąć w gnuśności, a często i w rozpuście.
Myśl o wojnie tureckiej nosił w sobie przez całe życie, ale i inne ważniejsze, choć, choć codzienne sprawy nie pozwalały mu zająć się tym projektem. W miarę jednak jak tracił nadzieję, aby wobec potęgi Francji i szczęścia wojennego Szwedów mógł odzyskać swoje dziedzictwo, myśl wojny tureckiej coraz bardziej ogarniała jego umysł. Widział w niej jedyną sposobność dojścia do sławy. Wojna ta stała się jego pokusą, a wreszcie jego przeznaczeniem. Projekt wojny z Tatarami. Zaczął od zaprzestania posyłania zwykłych upominków dla Tatarów. Potem przeszedł do odpierania ich najazdów czujnością i męstwem hetmana Koniecpolskiego i wzywania od roku tysiąc sześćset czterdziestego narodu, aby podniósłszy krzyż święty przeciwko poganom, uwolnił raz na zawsze Rzeczpospolitą od nieustannych najazdów Ordy. Było to w czasie, kiedy Turcja wraz z Ordą prowadziła niedołężną wojnę z kozakami dońskimi, którzy zdobyli Bzów i którym król wraz z carem moskiewskim usiłowali nieść pomoc. Czyż istniał piękniejszy zamiar, szczytniejsza myśl dla wielkiego króla? Zwycięska wojna z Krymem okryłaby jego imię nie tylko sławą, ale i błogosławieństwem przyszłych pokoleń. Utrwaliłaby dynastię, wzmocniła i podniosła władzę królewską. Ileż korzyści odniosłaby Polska, gdyby te wielkie obszary na południu Rzeczpospolitej mogły się zaludnić. Cały niż nad Dniestrem, Bochem i Dnieprem pokryłby się bogactwem, ludnością, miastami, Morze Czarne zostałoby otwarte, a kozacy zamienieni w zamożnych mieszczan. Było to, jak się zdaje, nie... i było, jak się zdaje, niemało takich, którym ta myśl rozpalała wyobraźnię. Ale Rzeczpospolita nie życzyła sobie wojny z Ordą, bo się bała wojny z Turcją, która mając zwierzchniczą władzę nad Tatarami mała, miała obowiązek ich bronić. Szlachta żądała więc, aby król posłał upominki Tatarom, a do Turcji skierował poselstwo. W efekcie sułtan w roku tysiąc sześćset czterdziestym trzecim potwierdził przymierze z Polską, a Tatarom zakazał najeżdżać Rzeczpospolitą. Lecz Orda i tak raz i drugi wpadła do, wpadała do Polski, aż wreszcie poniosła straszną klęskę pod Ochmatowem w styczniu tysiąc sześćset czterdziestego czwartego. Wtedy król po raz drugi wystąpił z projektem wojny krymskiej. Chwila wydawała się dogodna. Na Krymie było niespokojnie. Han, Han Mehmed Girej wkrótce po klęsce ochmatowskiej został wypędzony w kwietniu tysiąc sześćset czterdziestego czwartego. W Ordzie rozpoczęła się wojna domowa między stronnikami jego a jego brata Islama Gireja, którego sułtan kazał wypuścić z więzienia i mianował chanem tatarskim. Proszę Państwa, ten fragment jest tak znamienny, że nigdy dość wracania do niego, ponieważ pokazuje nam, jak istotna dla istnienia Rzeczpospolitej doktryna, czyli doktryna wojny z Turcją i udrożnienia osadnictwa na terenach południowo-wschodnich, czyli na terenach dzisiejszego Podola i Ukrainy, Zadnieprzańskiej była sprzeczna re- z realiami politycznymi wewnątrz kraju. To znaczy dobro i spokój Polski, zachodnich części Ukrainy, całej Litwy i Prus no, był ważniejszy niż ekspansja, a państwo żyje wtedy, kiedy ekspanduje. To jest znana prawda. Spór idzie już tylko o metody tej ekspansji i o ideę, która ją motywuje. Czy król miał do dyspozycji jakąś inną ideę poza ideą krucjatową? Nie miał. Od tego trzeba było zacząć. Trzeba było wymyślić nową ideę, nowy pretekst, nową doktrynę, która pozwalałaby toczyć wojnę z Turkami. Trzeba było po prostu stworzyć nową ofertę. Teraz pytanie, dla kogo? Dla Francuzów moim zdaniem, ale yy, można o tym dyskutować. Proszę Państwa, no, w sposób wstrząsający są opisane yy, te momenty dziejowe, które znamy, czy też rzekomo znamy, do których ciągle powracamy. O Islamie Gireju nie będę czytał, bo już czytałem. Proszę Państwa, chciałbym, żeby w Polsce doszło do tego, że prowadzi się poważne rozważania na takie tematy, a nie tylko powierzchowne i płytkie. Czy się tego doczekamy? Przypuszczam, że nie. Dlatego szczerze Państwa zachęcam do sięgnięcia po tę książkę, bo niedługo jej nie będzie, i dokładnego zapoznania się z jej treścią. Na pewno to każdego zainspiruje i na pewno spowoduje, że inaczej zaczniecie Państwo patrzeć na pewne rzeczy. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce wspomóc nasz kanał, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu.
Jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.